Czy jadłeś kiedyś lody, które się zwały Noger?
Streamowane, rozumiem.
Nie.
A jadłem nogery, one są świetne.
Tak.
Dobra, to moje pytanie. Dziękuję za odpowiedź.
Kocham noggery.
<laughs>
Ja ich nienawidzę, no ale dobra.
Jak ty ich nienawidzisz?
Proszę was, naprawdę.
Jak to
Kapitan...
A to nie ja, dobra.
Jarno.
Kapitan zespołu Fredson.
Dobra, kto tu dołączył?
Orzeł czy Reszka?
Orzeł. Orzeł.
Orzeł.
Orzeł?
Orzeł!
Orzeł.
Orzeł!
Orzeł.
Orzeł!
Wypierdal.
Orzeł.
Ty się z tym Petrze.
Orzeł.
Wypadł orzeł.
Orzeł!
<laughs>
Więc wybieracie jako pierwsi mapy.
O!
Nie?
Norwegia.
Norwegia?
Tak.
My wybieramy drugą, my damy Finlandię, myślę.
Dawaj Kenię, dawaj Kenię.
Kenia.
Dobrze.
Dobry wybór. Dobra, ja myślę, my na czwarte bierzemy Michigan zdecydowanie. Kocham Michigan.
Finlandia znowu, ale może jakaś najkrótsza.
Finlandia najkrótsza?
Zgadzam się. Zgadzam się.
Dobra. Ogólnie tak, chłopaki, na podstawie tych naszych zakładów 54,5% jest na Fredsona, 45,5% na piąte koło uwozu.
Autysto. O!
Tak mówi społeczność.
Wysoko, powiem ci, wysoko dla nas.
Ten.
Powodzenia.
Kto jest w mini?
Kalexyt.
Fredonowy.
W skrócie masz w dupie. Masz w pierdol.
Kurwa. O kurwa.
Dobra, o Jezu.
<laughs>
Okej,
Dzięki.
Nie ma czerwonych jak coś, nie ma czerwonych.
Dobra,
dobra, mijajcie
Lecimy.
dawaj, dawaj, jedziemy, jedziemy.
mnie z lewej, mijajcie mnie z lewej.
Mini musi się bronić jak coś.
Omijam cię z lewej.
Dobra, ready, ty mnie broń.
Okej, postaram się.
W skrócie, jak ktoś będzie za tobą, wypierdalasz go.
Mini musi się tam bronić, bo...
Okej.
O kurwa.
Rafał, od boku go, od boku go.
O Jezu.
Spokojnie, ja go tutaj zaraz wrócę mu życie.
Kiedy po mnie przyjedziecie, bo za długo nie postoję.
Za moment.
Ja jadę, wiem,
Spokój się.
Rafał, czas się kończy.
widzę, widzę, widzę.
Dziękuję.
Dziecko z ADHD.
Doganiam już.
Dobra, czerwony leży. O, dobra.
O fuck.
Okej,
O fuck.
Jesteśmy. Kurwa.
stanąłeś akurat na środku, więc tak.
Jedź, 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 sorry.
Ej, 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 ej.
Jedź, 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 jedź.
Wypierdalaj.
Fuck.
Czekaj, już ci pomogę. No.
Wypierdzielaj stąd, ty mini.
Jedź. Jedź, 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 jedź.
Rafał?
Maxi, kurwa.
Czekaj, bo ja tu jadę.
A, to ready, ready, pomóż. Okej,
Jest?
Uważaj.
Dobrze.
dobra.
Próbowałem.
Okej, na prost kurwa mać.
Sorry.
Kurde.
Jedź, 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 jedź,
Jadę, jadę, jadę,
Jedź, jedź, jedź.
jedź, jedź, jedź.
jadę!
Jedź.
Dobra, atakujcie, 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 atakujcie.
Dobra, ja jadę z
Jedź.
Patrzą!
przodu.
Będę cię bronić.
Ja jadę z przodu, Rafał, broń go.
Przejedź mnie. Będę cię bronić. Przejedź przede mną.
Wyleciałem jakieś 100 metrów w góry.
No, jedź, jedź, ja będę tu bronił.
Widziałem.
Uwaga.
Z lewej, z lewej, z lewej.
Jedziemy.
Kurwa.
Będę cię bronić.
Kurwa.
Kurwa, jesteście głupi.
Mini jedzie za wami. Ja się zajmę mini tutaj, nie?
Uwaga, uwaga, blokuj, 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 bo atakuje!
Blokuję, blokuję! Jedź,
Dobra,
O nie.
jedź, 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 jedź.
dobra, spinowo, spinowo, zajebiście, gramy. Jedziemy, blok.
Rafał, co ty robisz?
Dajemy radę.
Ostrożnie, zakręt.
Wycofaj na trasę w pełni najpierw, a potem się gaz.
Ale nie chciałem w ciebie wjechać.
Mini jedzie za wami.
No dobra. Ale potrzebuję wsparcia. Tak raczej szybko.
Dobra.
Goni.
Oni się boostują.
No gonimy cię, próbujemy. Nie wiem, zwolnij trochę, to szybciej nam pójdzie.
Spokojnie, nikt się nie boostuje.
To nie tak działa.
Alex, to jest
<laughs>
Dobrze.
skill issue, jeżeli go nie dogonisz po prostu.
Ale to jest to samo auto.
Pustuję.
Alex.
On jest pchany!
Kilkuś.
On jest pchany!
Pustuję.
Stary go w dupę pcha.
Tak.
Dobra, ja się rozjebałem.
Sam siebie widzę?
Nie, stary na plecach, stary na plecach.
Jezu.
Pa.
Kurwa, chciałem unik zrobić.
Pust.
Ej, dobra, jedźcie, zablokowałem ich trochę.
Ja pierdolę.
Przestań się wypierdalać, Rafał.
O kurde. Ale...
Kurde!
<laughs> Ja nie umiem.
Ty ostrożnie. Jedź, szybko!
Ten śnieg zasrany.
Ratuj, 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 szybko jedź!
Jadę, jadę, jadę.
Obsrany śnieg.
Panowie, jak nie zrobicie niczego, to mamy raczej wygraną.
Zaltabował mi Dirta na chwilę.
<laughs>
Dobrze, ready.
Fajnie.
Uuu, ale go wywalił.
Dobrze, ready.
Dobra, pustuje mnie ktoś.
Wywal mini, wywal mini, ja tutaj będę... Czekaj, już ci pomogę.
Dziękuję. Dobra, nie dziękuję już.
Chodź, chodź.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Wywal mini, wywal mini.
Wywal.
No.
Sorry, Rafał, miałem lepszy plan.
Jadę. Jadę, jadę. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest. Blokuj go.
Trzymamy go, trzymamy go, trzymamy go.
Dobrze, jedź, jedź, jedź.
Dobra.
Bardzo dobrze, ready, bardzo dobrze, ready.
Jest! Dobrze, dobrze.
I teraz
Pięknie, Fredson.
Ale to chyba...
do przodu, teraz naprzód, teraz naprzód.
Oj, sorry, przepraszam.
Mini.
Czekaj, już ci pomogę.
Aj, aj, ale mnie wziął.
Pięknie, pięknie, dzięki.
Idealnie.
Jedź, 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 jedź.
Dobra, o Jezu, sorry.
Fuck. Nie, spoko.
Dobra, ty atakuje jego mini, ja atakuję to, jego obronę.
Po tobą jest.
Okej, nieważne.
Jezu, co tam się dzieje?
Blokujemy, blokujemy, blokujemy!
Never mind.
Nie wiedziałem, że to była
O cholera, o cholera jasna.
No jedźcie, co tu się dzieje?
Cholera jasna, nie wiem w sumie.
Dobrze.
Mamy to. Mamy to.
Mamy to. Jest.
Ja pierdzielę.
O kurde, o nie.
Jest.
Kurwa.
Kurczę.
Jest.
Dobra, chłopaki, musimy klacz życia.
Przepraszam, starałem się, już szło naprawdę dużo lepiej niż...
Pięknie.
Dziękuję.
Robimy klacz życia, robimy klacz życia.
Teraz to Ja pierdolę.
<laughs>
Dalej.
Dobrze, ready!
Took the lead. Dobrze, dobrze, dobrze.
Zjedź na lewo, zjedź na lewo, zjedź na lewo, zjedź na lewo.
Shit.
Nie!
Jingle bells, jingle
O.
Gdzie jesteś? Tu jesteś.
bells, jingle, jingle bells.
Rozwalcie mini.
Atakujcie to mini.
Dobrze, dobrze. Pięknie.
Ale
Bierzcie to, bierzcie lida, bierzcie lida.
Ej, pomóżcie mi, pomóżcie mi.
Ready, gdzie jesteś?
Hamuję, hamuję, hamuję.
ja nic nie widzę, to jest tyle kurzu, tu jest tyle kurzu.
Mini za tobą, mini. Dobra.
Jestem z przodu.
Broń, broń, ja będę wywalał.
Okej, musisz go ominąć, Ready, musisz go ominąć.
Powolnij mini.
Nie ma na to ten, zasady.
Powolnij mini, ja sobie dam radę.
Musisz go jakoś misnąć, dobra.
O kurna, zrąbałem.
Burza piaskowa.
Cześć, czekaj, jakoś się mogę nim zająć. Ready!
Nie.
Kurwa. No
Jest!
Powolnij mini.
kurwa, nie wiedziałem, że ten krzak ma kolizję.
Przewaga.
No kurde!
Dobrze!
Yes.
Uważaj, masz jeszcze jeden.
Lecimy. O, nie.
Dobrze, pięknie.
Trzymasz się, trzymasz się, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej, jest
Pierdol się.
Blokuję, blokuję.
okej.
Blokuję, zatrzymuję go.
Blokuj, blokuj, jest.
Robię czas, próbuję, robię czas, robię czas.
Fuck. Fuck.
Robię co mogę, robię co mogę.
Jedziesz, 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 jedziesz?
Dobra, dobra. Jest, jest. Jadę,
Dobra, jedziemy.
Jedź, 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 jedź.
jadę, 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 jadę.
Rafał, co tam robisz?
No ja biję mini.
Ej. Ej, ale serio,
A chodź naprzód, może potrzebuję tutaj pomocy.
No nie!
Biję żonę.
Ej.
Rafał...
Nie, to jest bardzo dobrze, bo ono jest samo i ono nie może jechać, ono stoi sobie.
Tak panowie. Tak panowie, potrzebuję pomocy, bo tu laska mnie bije.
O fuck. O fuck.
Czemu prosto na mnie?
Ej, Fredson.
Niech tam jeden wywala lancję, a drugi mi tu pomoże.
Wjeżdżaj do wody.
Jingle bells, jingle.
Dobra, Fredson.
No nie!
No, no, Fredson.
Dobrze, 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 dobrze. Czekaj, boost mały, boost
Ale to ty się obróciłeś.
Lecimy, lecimy, lecimy.
mały, mały boost, mały boost, mały boost, mały boost, dobra.
Sam z siebie, nie nagrywaj.
Ciasny apex, ciasny apex. I tutaj będzie boost, okej? Tutaj boost, tutaj boost, tutaj boost. Tylko takie delikatne boosty.
Dobra.
O, ale mnie to wybrało.
Dobra, bo okej, to jest niebezpieczne miejsce, nieważne, ty masz lagi, to może tak.
Dobra.
To się zajmie może.
Aha, okej.
Bitdefender Security.
Pierdalaj stąd.
Windows Defender.
O kurwa.
Okej, ready, złe wieści.
Okej. <laughs> No, obroniłem.
Ale się nie i wszystko jest okej, ale się.
Mam złe wieści, kolego. Zginiesz!
Wszystko jest okej, ale się nie obracaj.
Zginiesz! Kurde.
Brawo!
Fredson.
Zginiesz.
Dobrze!
Pierdol się. Pierdol się.
Dobrze, Ready!
Pierdalaj.
Jesteś bohaterem narodowym.
Dzięki.
Cicho siedź, dopiero pół metek.
O, moja dupa.
Ale idzie zajebiście.
Jedzie w prawo.
Lancia jest szybsza od Audi.
Nieprawda.
Prawda?
Moja lancia wygląda jak...
To dosłownie jest.
Dosłownie to Audi mnie tak odsadza.
Pff.
Pierdol się.
Jesteś Bogiem, Ready, jesteś Bogiem.
Dzięki, dzięki.
Kurwa, poprawiłem go, nieważne.
Dzięki, dzięki za to.
Kurwa.
Daj boosta, daj boosta trochę.
A Lancia jest szybsza w prostej linii,
I'm?
Albo zablokuj.
czy tak ogólnie w zakrętach
Nie, na prostej linii Audi.
Chyba ogólnie.
na przykład? Nie no, zabiję się.
Dobrze!
<laughs>
Ready, mamy twoje przeznaczenie chyba.
Okej. To mi akurat idzie w miarę.
Nie sklaczujecie tego.
Wiesz, jaki jest problem? To jest trzecia runda, więc będziesz tylko raz w tym meczu.
Nie.
Nie wiem, czy to poziomami układa. Chyba. Nie, losowo, nieważne, to jest losowo.
Fredson.
Niestety.
Fredson.
Annako.
Unlucko.
Fredson z przodu, weź tam serio tą mini ten. Powywalaj, bo jest szansa.
Nie zjeżdżaj! Nie!
Sorry, no, nic osobistego, nic osobistego.
Jest, jest, jest.
GG. GG.
O, gratuluję.
Dziękuję.
Nie, nie.
Mam nawet pomalowane paznokcie teraz.
Twoja preferowana...
Nie.
Jeszcze raz?
Ale nie tak.
Nie, nie.
Co moje?
Tak.
Nie. Tak,
Macie tyle
No.
nie.
czasu.
Jest, jest, jest!
Macie tyle naprawdę.
Jest!
Blokuj go.
Jedź. Kurna, no.
Ej, utknąłem.
Wbijaj na metę. Dobra.
Window.
To super to wyszło.
Poza tym na tej mapie tu się wszystko przed końcem może bardzo dużo zmienić.
Jedziemy w dwójkę pierwsi, Alex, więc mamy przewagę lekką.
Ja tutaj biorę ciasne linie.
Dobra, ja go wypierdalam.
Wypierdalajcie go.
Dobra, ja tutaj już popełniałem błąd.
Dobrze, dobrze. To, uwaga.
Sorry.
Dobra, GG.
Ready, bierz go tak. Dokładnie, brawo! I teraz broń mnie.
Okej.
O nie.
Okej, zasłoniłem się drzewem.
Ja już ci pomogę.
Ale jest tu.
Jezus święty.
Panie Boże.
Nie ma mini.
O, piękny Rafał.
Ej, do mnie ktoś!
No jadę, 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 jadę.
Uważaj.
Chyba JD.
Dobrze, dobrze, spychaj go, już jadę, już jadę.
Ah, shit.
Fuck.
O nie!
Jest.
To się kurwa nie rozpierdala.
Pięknie, pięknie.
Pięknie, dobrze, dobrze, dobrze.
No kurwa płot, który wygląda, jakby mógł się rozpierdolić, się nie rozpierdala.
To nie jest Flatout, ani gdzieś tego typu gra.
Rel.
Kurwa, szkoda.
No. Ej, a może tak.
We Flatoucie taki tryb zadziałał jeszcze lepiej.
Zrobić kolejny shot. Ja bym Flatoucie zrobił.
Ej, a może skup się na.
Dzięki.
Spoko, z pozdrowieniami z Warszawy. Kurwa, wyjebałem się.
XD.
Dobra, żyję, żyję, żyję. Dobra, chodź koło mnie, będziemy razem na metę.
Ale nie wiem, czy dam radę.
Chodź, będziemy razem na metę.
Nie damy radę.
Chodź, ready.
Nie no, popchnę cię.
Trzeba zmienić taktykę.
Nie, chodź, chodź, chodź!
Kurwa,
Kurwa, pajacu, we mnie wyjebałeś!
Jak walka.
nie ma czego bronić.
2-2! 2-2!
Finał.
2-2!
Ja
Dobra.
Kurwa,
Ej, to już nawet nie jest uratowanie honoru, to już jest faktycznie actually dobra walka.
Fredson. Fredson.
2-2!
To teraz do dwóch przewagi?
2-2!
Fredson, zmiana taktyki.
Kurwa!
To
Powinniśmy w finale walczyć, wiecie?
znaczy, że albo my jesteśmy, to znaczy, że albo my jesteśmy dobrzy, albo oni są
Albo
Ja pierdolę, no
chujowi.
Powinniśmy w finale walczyć, wiecie, Fetsony?
fajnie.
Ja już ci pomogę, już ci pomogę.
rozwal go.
Dobrze, dobrze, Enderman.
Próbuję, próbuję, jest ciężki, jest trochę gruby.
Najman.
Czekaj, zostań, bo oni tam skrętują.
<laughs> Co się stało?
Jest dobrze, jest dobrze.
O, ładnie, ładnie. Pięknie.
Jest dobrze.
Nie jest dobrze.
Goń go, goń go. Pięknie, pięknie, mamy to.
Zabij go, Alex, nie broń mnie, tylko zabij go.
Nie, no kurna.
Musisz... Alex!
No, próbuję!
Mam ochronę z tyłu?
Jestem tu.
Umarłem.
Jedź, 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 jedź.
Dobra, ready, zmiana planów, jadę
Mamy przewagę.
Czemu nie bronisz?
naprzód. Jadę naprzód, jestem bliżej, muszę jechać naprzód, kurwa.
Jedź, Alex, jedź.
Pięknie.
No mówię ci jedź, 20 razy ci
Jadę rajdem powiedziałem.
Próbuję!
mówię jedź.
Aha. Ej, co?
Fajnie.
Ej, to nie liczy się jako restart, nie?
A chcecie restart, czy nie?
Nie, nie chcemy, nie chcemy.
Dobra, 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 dobra. Na kamerze mamy.
Zajebiście, wywaliło mnie.
Nie chcecie, to nie.
Nie chcecie restartu, to nie.
Dobra, zginę marnie. Już mnie dogania.
Kurna, wywaliło mnie, ja pierdolę.
No to chcecie restart?
Czekaj, damy radę, myślę. Co? Czy chcesz?
Nie damy rady.
Damy radę, patrz, gdzie oni są.
Nie damy rady, bo mnie właśnie wypierdolił do jeziora.
Gdzie on ja tam radę?
I teraz kurwa na słup. Rusz się!
Czekaj, już tu.
Jedź, Rafał, jedź.
Rusz się!
Shit. To chyba restart, no bo nie wiem.
Nie, już mówiliście, że bez restartu.
Teraz to już...
Mówiliście, że bez restartu.
To.
Ale on jest niezdecydowany, no pytam się go, czy
Nie obchodzi mnie to.
Jedź.
Mamy na kamerze.
restarta.
Mamy na kamerze.
No kurwa, nie no, restart. Ludzie drodzy.
Za późno.
No teraz już restart, tak?
Przepraszam, ale teraz za
Teraz już restart.
Teraz już restart, bo ci...
późno.
Nie, to nie, teraz to już za późno.
Alex, jeszcze raz musisz go wywalić i wygraliśmy.
Dobra, jestem przed nim, ale już nie dogonili wszyscy.
Jeszcze raz tylko, jeszcze tylko raz, Alex.
Jedź, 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 tam masz zakręt, musisz uważać.
Wypierdol go, wypierdol go.
Wyjebał mnie.
Nie wiem, czy tam.
Sraka jest.
Tak.
No.
Tak.
GG.
No.
Super.
Jest!
Rewelacja, kocham internet.
Jest!
Ale nie no.
We
Jest!
Clutch.
Kurwa.
Clutch.
Od 2-0 do 2-3.
Fajnie.
Dobra gra, panowie, dobra gra.
GG! GG, chłopaki.
Ale kogo to wywaliło w sumie?
Oh, we win though.
GG.
Germanika.
Niezły comeback.
Ja się zmęczyłem.
Ale comeback.
Ale comeback życia.
Ale comeback.
Byliśmy już pewni, że mimo przegrania pierwszych dwóch rund udało nam się wygrać mecz. Aczkolwiek nie przewidzieliśmy jednego. Pojawił się niespodziewany przeciwnik, regulamin. Okej, dobra.
Hehe.
Macie rację. W wyniku rozłączenia jednego z zawodników należy wznowić mecz nowej.
Tak. Haha, czytało się regulamin.
No to restart!
Rewelacja. No to jedziemy znowu.
Kurde, dobra.
No to restart!
Nie, wygraliśmy.
I jedziemy.
Jedziemy. Powodzenia!
Mam nadzieję, że nie będę już tak rage'ował.
Powodzenia.
Oby znów tak wyszło jak wcześniej, podobnie. Znaczy bez tego, że wywaliło kogoś.
Rafał, uważaj.
Dobra, swojego zablokował. Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
Ja tu chronię plecy.
Panowie, odsuń się, odsuń się, odsuń!
Speedback, speedback.
Kurna no!
I to jest.
Fuck! Co jest, kurwa?
Ale teamwork. Aha, ten też tam wpadł. Dobra, nieważne.
O kurwa, ale PPG driving. Dobra.
To idę ci pomóc.
Żółci chodźcie, oni trochę odpadli, jest tylko jeden.
Ale my walczymy,
Jedź, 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 jedź. Dawaj, rozwal go.
Fredolowy, nie zasłaniaj mnie.
żeby dogonić mini, stary.
Rozwal go. Jest, pięknie.
Nie, nie, on odkrył hamulec.
Uwaga.
Alex, walcz tam, niedługo będziemy.
Ja się trzymam dobrze, tylko potrzebuję was!
No próbujemy, kurwa, dojechać, nie widzisz?
Dobrze, dobrze.
Nienawidzę jeździć w deszczu. Nie da się nic zrobić.
Jest pięknie.
Nie. Czekaj, bo uderzyłem.
Po prostu jedź wolniej!
Czekaj. Dobrze, dobrze, ale tam jadę z tyłu.
Dobra, jesteśmy.
Uważaj, lewo, lewo.
Ale ja nie hamuję.
No to jedź, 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 jedź do Fredsona!
Dobra. Zablokowałem go.
Dzięki, Ready.
Rozwalił.
No ja już nie
Czekaj, i
Spoko.
mogę już odbić, bo pada deszcz. No
Dasz
Rozwalił się.
to głupie.
radę, Rafał, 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 nie poddawaj się.
Fredson, Fredson.
Już nie takie rzeczy. O kurwa mać.
Nie mogę. Nie mogę odbić.
Jadę ci pomóc.
Nie słychać cię. Na moście, na moście.
Chłopaki, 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 nie.
O. Mamy
Nie, nie, nie uda
No GG,
to, mamy to.
się, nie uda się chyba.
to jest koniec.
Aj, kurwa,
Jest, jest, jest,
No to 4.
It's over.
szkoda.
Trzeba tyłem wjechać.
jest.
W chuj
No to
Trzeba tyłem
szkoda.
4-4 jeszcze raz, tak?
wjechać.
GG.
Rafał, kurwa.
Elegancko.
GG.
GG. Ale comeback był. Comeback się prawie udał.
Powiem tak. Mega wyrównana walka.
The comeback was real.
Mega wyrównana.
Tak.
No
Bardzo wyrównane.
Wow. Gratuluję, to.
4-4 to jeszcze jeden mecz.
Nie no, przegrać.
No tylko
Nawet mi nie wstyd przegrać z wami. Naprawdę, zajebiści jesteście.
No,
GG.
No.
fajnie było, fajnie.
nawzajem.
No, ale czekaj.
O, nawzajem w sumie.
Było git.
Nie, z tobą się spotkamy dopiero jak my odpadniemy.
Tak.
No. Ale to nie wiadomo.
No to mamy nasz pierwszy wynik. Report scores. Piąty koło uwozu 2, Fredson 3. Submit scores.
Ale opłacało się ci.
Poszło.
Fredsonowie.